Siema. Dzisiaj nagrywamy oczekiwany już dawno knuckleball tutorial. Zapraszamy step by step do oglądania i uczenia się z nami razem. Do piłki podbiegamy w miarę prosto. Możemy wziąć jeden krok na lewo. W linii prostej podbiegamy i uderzamy. Lekko możemy podnosić się na palce. To daje większej siłę uderzenia prawej nogi. Piłkę uderzamy po środku. Może być to troszeczkę poniżej niż po środku. Ja na przykład obieram sobie za cel wentylek, dlatego na wszystkich moich filmikach widać, jak piłka jest ustawiona w ten sposób. To mi mniej więcej daje miejsce, punkt taki, w który ja uderzam. Stawiając ją na ziemi. Ważne jest ułożenie naszej lewej nogi. Gdy podbiegamy do piłki, ważne, aby była ona na równi z piłką. Jeśli noga jest poza piłką i uderzamy, mamy mniejszą możliwość do uderzenia. Te machnięcie nie jest takie duże i piłka podlatuje lekko wysoko nad tą i nie unosi się w górę. Jeśli noga jest zbyt za daleko piłki, wychylamy się, mamy większą możliwość do uderzenia, ale piłka leci za górę, dostaje backspinu. Ważne, żeby ta noga była na równi z piłką. I teraz najważniejsza część tutorialu, czyli część, którą uderzamy nogę i ustawienie nogi do strzału. To wygląda mniej więcej tak. Piłkę uderzamy w ten sposób, tą częścią buta. Ruch nogi wygląda mniej więcej w ten sposób. Bach. Ciągniemy nogę, musi ona być wyprostowana w kolanie. Jeśli jest zgięta, strzał nam się podkręci i wtedy piłka nie będzie leciała prosto, tylko będzie podkręcona. Ważne, żeby wyprostować sobie nogę w kolanie. Wtedy mamy taki kołek <laughs> i łatwo nam jest wtedy kontrolować to, czy piłka jest podkręcona, czy leci na kogo. Bach. Jeszcze raz. Pyk. Noga idzie prosto do piły. Zero zakręcania. Po uderzeniu piłki dajemy jej takie jakby uderzenie. Noga nie leci nigdzie dalej. Jest to też bardzo ważne, żeby ta piłka właśnie dostała prostego uderzenia. Jeszcze raz. Pyk.
Pyk. Później przy dłuższym trenowaniu zacznie to wychodzić, ponieważ jeśli ktoś nigdy nie próbował tej techniki, to ze względu na to, że przeważnie ludzie podkręcają, noga tak i tak automatycznie sama się wygina. Aby nad nią zapanować, jak zapanujemy nad nią, to wtedy zaczyna powoli wychodzić.